Zapraszam wszystkie drogie panie na kolejny odcinek w szpilkach za kierownicą. Tak bardzo chciałam Wam pokazać na masce z lwem te trzy pazury. Zobaczcie, jak pięknie świecą. Te reflektory w technologii full LED. Zobaczcie, jak fajne dają światło, jak naprawdę dobrze wszystko widać. I choć przód z tą charakterystyczną marką lekko podobny jest do Volvo, to jednak z daleka, dzięki tym właśnie pazurom i dzięki tak świetnym światłom widać, że to lew, że to jest PEUGEOT 508 RXH. Koło kierownicze w Peugeocie 508 RXH jest zaprojektowane ze smakiem i do tego jest bardzo wygodne. Przycięte ma stwarzać lekko sportową wersję wizualnie. Bezsprzecznie pasuje do spokojnego, bardzo eleganckiego, wyważonego wnętrza. Tu w tym samochodzie wszystko jest dopracowane w najdrobniejszych szczegółach. Miękka wyściółka, bardzo delikatna deska, gdy ją się dotknie, sprawia wrażenie, jakby pod spodem była gąbka. Ta imitacja skóry, która jest na drzwiach czy na kokpicie, bardzo pasuje do skórzanych foteli. Naprawdę eleganckie zegary sprawiają, że całe wnętrze ma w sobie klimat taki dostojeństwa. Przed nami na linii wzroku wyświetlacz, który pokazuje nam prędkość, ewentualnie wskazuje drogę w nawigacji. Bardzo pomaga, bo nie trzeba odrywać na siedmiocalowy ekran wyświetlacza wzroku. Wystarczy cały czas patrzeć na drogę, spuścić minimalnie wzrok i już wszystko wiemy, co dalej. To bardzo fajne rozwiązanie, mimo że ramka, w której chowa się wyświetlacz, w dużym słońcu niestety się odbija w szybie. Do tego wyświetlacza wszystkie klawisze usytuowane są pod lewym kolanem kierowcy. Miejsce, bym powiedziała, Takie sobie, a z drugiej strony i tak, żeby go ustawić na linii naszego wzroku, powinnyśmy to zrobić na postoju. Wiadomo, że w trakcie jazdy też się da, ale pamiętajcie o tym, że stwarza to potencjalnie niebezpieczeństwo. Ten samochód to samochód bardzo elegancki, tak jak i z zewnątrz, tak i w środku. Półka pomiędzy siedzeniami z tyłu też stwarza takie wrażenie stolika, a nie zwykłego podłokietnika. Półki, które są pochowane, czy schowek przed pasażerem, czy schowek w podłokietniku, są chłodzone, także w upalne dni można schować sobie napój i na pewno nie będzie się nagrzewał w słońcu. A przed tym słońcem właściwie w tym samochodzie trzeba się chować, bo 1,60 m kwadratowy dachu to szklanego to jednak jest bardzo dużo. To bardzo fajne wrażenie, widać elegancko niebo, można sobie pooglądać chmury, ale z drugiej strony w słoneczny dzień bardzo grzeje. Oczywiście jest przesłona, bardzo łatwa, obsługiwana w praktycznie najłatwiej dostępnym miejscu, zarówno przez kierowcę, jak i przez pasażera. Co ciekawe jeszcze w tym samochodzie to czterostrefowa klimatyzacja. Tu każdy uczestnik ruchu może jazdy, może sobie ustawić klimatyzację, temperaturę na taką wysokość, na jaka jemu pasuje. Tu każdy może mieć chłodzenie bądź grzanie praktycznie ze swoją dla siebie potrzebną temperaturą. To też bardzo ciekawe i bardzo fajne rozwiązanie. Ponadto ten schowek, o którym Wam już mówiłam, z tyłu, między siedzeniami, podłokietnik, ten stoliczek, można otworzyć, żeby wyjąć sobie z bagażnika w trakcie jazdy jakieś najpotrzebniejsze rzeczy. To oczywiście jest w wielu samochodach, ale w tym jest to bardzo duże i nawet spory kuferek z jedzeniem, czy z kosmetykami, czy z jakimiś innymi rzeczami można sobie przełożyć. Fotele w 508 RXH są Bym powiedziała, troszeczkę rozbudowane pod względem techniki. Oprócz tego, że mają elektryczne sterowanie oczywiście wysokości fotela, rozłożenia fotela, ta część przednia przed kolanami wysuwa się do przodu, można sobie ustawić odpowiednio na odcinek lędźwiowy. To jeszcze fotel kierowcy posiada funkcję masażu. W długiej trasie albo po bardzo ciężkim dniu naprawdę jest to przydatne. Siedzenie tak jakby faluje w tej części, która podtrzymuje nam plecy, szczególnie w odcinku lędźwiowym to czuć. Uczucie jest bardzo fajne i zdecydowanie pobudza do tego, żeby chociaż troszeczkę poporuszać się na tym fotelu. Tu fotel, gdy wysiadamy, odsuwa się do tyłu, by prościej nam było wysiąść. Przy uruchomieniu silnika przesuwa się do przodu sam automatycznie. Oczywiście ma również pamięć, gdy jeździ więcej niż jeden kierowca, żeby ten fotel ustawiał się dla każdego kierowcy w sposób od razu odpowiedni. Jedynym mankamentem, który tu widzę od strony kierowcy, jest fakt, że tak naprawdę nie ma gdzie położyć telefonu. Skrytki, które są pod palcami przy dźwigni skrzyni biegów, są skrytkami malutkimi. W jednej ja mam wrzucone drobne monety na parkometr, a w drugiej tak naprawdę zmieścił mi się lakier do paznokci i to było wszystko. Niestety mój telefon nie mieści się w tej skrytce. Oczywiście można go schować w podłokietnik. Tam również jest wejście, w którym można ten telefon naładować. Jeżeli jest połączony z zestawem głośno mówiącym, to przecież w ogóle jest nam niepotrzebny. No oczywiście, jeżeli chcemy korzystać na przykład z Janosika, z którego, jak wiecie, ja korzystam, konieczny jest uchwyt. A ten uchwyt, bym powiedziała, że ciężko zamontować, bo szyba jest dość daleko od kierowcy i tak naprawdę bym powiedziała, że w niskim położeniu telefon lekko przesłania tor jazdy, a znowu w wysokim trzeba podnosić wzrok do góry, żeby zobaczyć, co na tym telefonie się dzieje.
Oczywiście można korzystać z nawigacji, która jest wbudowana w Peugeocie, ale tu w aucie, którym jedziemy, zauważyłam, że nawigacja nie obsługuje takiej prostej litery jak W. I niestety ulica Wiosenna nie udało nam się znaleźć, bo nie było jak zacząć tejże nazwy. Ale to takie szczegóły. Myślę, że każdy z nas z przyjemnością wybrałby się Peugeotem 508 RXH w jakąś podróż. Tu naprawdę jest komfortowo, wręcz luksusowo, naprawdę fajnie się jedzie. My odbyliśmy może niedaleką podróż, Warszawa, Białystok i z powrotem, wszyscy w komfortowych warunkach. Dzieci i pasażer jadący obok spali w drodze powrotnej i żadne z nich nie wysiadło zmęczone czy połamane. Wręcz nabrali jakby nowej energii po chwilowym odpoczynku i na nowo rozpoczęli dzień. Gdzieś w tych szczegółach jak zwykle tkwi diabeł i to te szczegóły pokazują, że ten samochód jest wart zwrócenia na niego uwagi. Przyjrzyjcie mu się dobrze. Nie tylko tym lwim pazurom i nie tylko temu szklanemu dachowi. Również fotelom, również tapicerce i wszystkim tym detalom, które są w tym samochodzie. Zapraszam Was do przetestowania 508 RXH.